Cześć! Dzisiejszy film nie będzie takim wielkim projektem, a raczej takim bardziej lifehackiem, ale ponieważ spędza on mi tu sen z powiek już od kilku miesięcy i zawsze szkoda mi to zrobić bez nagrywania, bo myślę, że może się to komuś przy-, przydać, no to stwierdziłem, że dzisiaj jest ten moment, kiedy mogę się za to zabrać. Ok, to jest switch, którego używam w domu, to jest Power Connect dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery, to jest dosyć stary switch delowski, ale yy, jest jednogigowy i jest bardzo fajny, bardzo szybki. No nie ma wprawdzie możliwości jakiejś konfiguracji, ale w zasadzie do domowych rzeczy niepotrzebna mi jest konfiguracja. Jest to jednak switch, który powinien znajdować się w jakichś serwerowniach i tak dalej. I w związku z tym jest jeden problem, którego, który go dotyczy i może ja go zaprezentuję. Po podłączeniu do prądu on po prostu zaczyna wyć i on wyje tak, że to jest strasznie, strasznie denerwujące. I jeżeli w serwerowni to by nie przeszkadzało, no to u mnie pod biurkiem jednak przeszkadza dosyć mocno. Ja tu kiedyś zrobiłem, nie wiem, ze dwa lata temu taki potencjometr, w którym mogę, powiedzmy, regulować prędkość tego wentylatora, ale nie ma możliwości, żebym tak zmniejszył tą prędkość, żeby nie było go słychać, bo zawsze jest go słychać, a jak powiedzmy zrobię bardzo minimalne te obroty tego wentylatora, że prawie go nie słychać, to w tym momencie dowolne, dowolna utrata prądu, wyłączenie czy cokolwiek sprawia, że, y, po prostu ten wentylator już po raz drugi się nie włącza. No i postanowiłem w końcu dzisiaj zrobić z tym porządek, ponieważ to nie zdało rezultatu. Jest tu w sumie dwadzieścia cztery porty, ale ja używam może dwunastu. I tak generalnie, no nie wiem, nie ma tu jakichś wielkich wahań temperaturowych i mógłbym się pokusić o kompletne odłączenie tego wentylatora, ale trochę mi szkoda, bo co będzie, jeżeli z jakiegoś powodu, nie wiem, nagle będę używał wszystkich gniazd albo zrobi się jakoś bardzo gorąco u mnie w po-, w, w pokoju i nagle on się zacznie przegrzewać i na przykład się spali i będzie to tylko moja wina, bo odłączyłem wentylator. Więc postanowiłem, że spróbujemy temu dzisiaj zaradzić. Rozpocznę od rozebrania tego switcha i tak, żebyśmy mogli zajrzeć, co tam jest u niego w środku.
Po zdjęciu obudowy naszym oczom ukazuje się switch w całej okazałości. Nawet nie jest to tak źle, bo się okazuje, że powietrze wcale nie zajmuje dziewięćdziesiąt procent tego, tego pudełka. Często w switchach tak się zdarza, że mamy jakąś tam elektronikę, a resztę to jest po prostu pudło, tyle tylko, żeby było duże. Tu mamy zmontowaną tą moją starą, tutaj ten mój stary pomysł. O, się wszystko rozwala, widać, że ten klej, którym przykleiłem to na gorąco, to już po prostu jest bardzo stary. No i co my tu mamy? Widzę, że jest tu jakiś opornik, potencjometr, tranzystor i dioda. Więc podejrzewam, że jest to po prostu standardowe takie połączenie, yy, takie coś w tym stylu jak, jak myślę drugi mój film o tym, jak podłączać silniki, tyle, że tam nie dałem tej diody zabezpieczającej, a tutaj ta dioda zabezpieczająca jest. Także myślę, że to jest coś takiego. Na co teraz? Teraz bym chciał, żeby po prostu ten wentylator się włączał w momencie, kiedy temperatura osiągnie pewien poziom, a jak już ten poziom spadnie do pewnego punktu, to żeby on się po prostu wyłączał. I mógłbym tu dać Arduino, oczywiście jakieś tam termometry, cudawianki, ale ostatnio jak zrobiłem chyba ten dla kota tą lampkę, to dużo było głosów takich, że po co komplikuję. Mnie wszyscy zaskoczyli, że chodziło o to, żeby po prostu pokazać, jak usypiać Arduino, a nie yy, o sam koncept tej lampki, bo wiadomo, można by ją było zrobić o wiele bardziej energooszczędnie przez po prostu nieużywanie Arduino i tyle. Ale mam tu taki zakupiony, yy, właściwie jak to nazwać, wyłącznik. To jest na zasadzie chyba bimetalu, który jest tam w środku i który yy, akurat ten, który ja kupiłem tutaj, to jest na czterdzieści pięć stopni, dwieście pięćdziesiąt woltów i yy, pięć amperów. Może obsłużyć, tyle tutaj w życiu nie użyjemy, ale mówię, w przypadku gdyby się grzało, to myślę, że spokojnie takie te wszystkie procesory i tak dalej, to się może grzać spokojnie do temperatury sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt stopni. Więc czterdzieści pięć stopni w momencie, kiedy wyczuję taką temperaturę, ten przełącznik i się, że tak powiem, załączy, to myślę, że to będzie wystarczająco. Więc cała modyfikacja będzie polegała tutaj na tym, że ja po prostu odczepię przewód, nie wiem, powiedzmy ten czerwony, i ten czerwony przewód połączę z tymi dwoma przewodami, a to ten termometr umieszczę gdzieś tutaj w tych okolicach tego, tego powiedzmy tutaj głównego procesora, czy radiatora, i tu jest drugi radiator. No i myślę, że gdzieś w tym miejscu, w momencie, kiedy rzeczywiście temperatura zacznie wzrastać i zacznie się robić naprawdę gorąco, no to w tym momencie wentylator się włączy i powinien elegancko ochłodzić nam tutaj całe wnętrze. Także bez zbędnego gadania po prostu muszę to przylutować.
Tak wygląda całość po zlutowaniu, czyli mamy po prostu przewód ten od, od zasilania tego wentylatora jest połączony z tym wyłącznikiem. Zobaczymy teraz, jak to działa. Spróbuję to zrobić w taki sposób, żeby mnie tutaj nic nie popieściło, żaden prąd. No i dobrze, mamy podłączony do prądu switch, wszystko jest ok. Jak temperatura podrośnie, zasymuluję to za pomocą zapalniczki i podgrzeję tutaj ten czujnik. O, czyli osiągnął temperaturę czterdziestu pięciu stopni i załączył wentylator. Wszystko ładnie, pięknie chodzi tak jak trzeba. I wentylator będzie chodził aż do momentu, aż ten wyłącznik, temperatura jego się obniży na tyle, żeby się nam roz, e, rozłączyły te dwa kawałki metalu, które się połączyły. Tak myślę, że to jest bimetal, chyba że to jest na jakiejś innej zasadzie to działa. Troszkę podotykamy, żeby przyspieszyć ten proces wyłączania. Ale chyba dosyć mocno nagrzałem i właśnie się wyłączył. Także tak to mniej więcej wygląda. I myślę, że mogę w tej chwili po prostu umieścić ten wyłącznik gdzieś tutaj w, w okolicach tych radiatorów i jakoś tak kable ładnie ułożyć tutaj i powinno być wszystko ok i możemy to zamknąć z powrotem. Udało mi się to tu w miarę ładnie i stabilnie umieścić. Rozgiąłem nieco blaszki od tego radiatora i wcisnąłem to, to zaskoczyło tak jakby tam miało być od nowości, także już jest ten czujnik zamontowany. Zrobiłem porządek tutaj z tymi kablami, także wszystko wygląda tak jak trzeba, także złożę to teraz do kupy. No już ze spokojnością serca mogę to mieć podłączone pod stołem, może sobie leżeć i wiem, że gdyby coś się działo, to mi się to po prostu załączy i yy, ochłodzi, schłodzi całe to tu wnętrze tego switcha. Także. I to mniej więcej tyle, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że niektórym yy, ten pomysł się przyda i będą mogli go wykorzystać w taki prosty sposób, rozwiązać swoje problemy, na przykład z przegrzewaniem się jakichś tam elementów. Zresztą pod filmem wrzucę link do tego czujnika. Można dostać, jak się poszuka, różne temperatury, jest wachlarz dosyć duży, dodatkowo są normalnie otwarte, normalnie zamknięte, także, także jest z czego wybierać. A ja tymczasem złożę tutaj, założę obudowę. I cóż, dziękuję Wam za uwagę, szerujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!